Marta Węgrzyn, witam i zapraszam na Wiadomości Beskid News. A w dzisiejszym wydaniu planowane inwestycje, Targowisko Próżności, Zawody Wędkarskie, Jan Kondrak w Bazyliszku, Sacrum in Musica, czterdziesta siódma edycja konkursu Złote Maski, Drzewko za surowce wiosna dwa tysiące piętnaście. O tym się nie mówi. Zaczynamy! Między innymi o planowanych inwestycjach opowiedział nam zastępca prezydenta miasta Bielska-Białej Lubomir Zawierucha. Zastępca prezydenta miasta Bielska-Białej Lubomir Zawierucha. Panie prezydencie, witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie prezydencie, spotykamy się po raz kolejny, aby porozmawiać o tym, jak zmienia się nasze miasto. I zacznijmy może od tematu, który chyba szczególnie interesuje tych wszystkich, którzy na co dzień poruszają się drogami tego miasta. Jak tutaj zmienia się sytuacja? Co ciekawego dzieje się, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową?
Przecież mówimy o tym, czym dysponujemy, tak? To jeśli chodzi o, o, o budżet, ten, który mamy tegoroczny i co z niego możemy zrobić. No, największa inwestycja, która w tej chwili wystartuje, to jest dokończenie przebudowy ulicy Sobieskiego. Został nam ostatni odcinek pomiędzy ulicą Kupiecką a Wołyńską. Przetarg będzie rozstrzygnięty, no mam nadzieję, w kwietniu. Rozpoczynamy pracę na tym ostatnim odcinku. Przewidujemy okres trzyletni, ale tak mamy ewentualną umowę skonstruowaną, że jeśli będziemy mogli skrócić, chociażby w wyniku dobrej oferty finansowej, to będziemy chcieli tą inwestycję zakończyć do końca przyszłego roku. Z takich mniejszych inwestycji, ale na które dostaliśmy dofinansowanie, to jest przebudowa, w zasadzie nowy most na potoku Wapienickim, tutaj przy ulicy Tartacznej, tam gdzie był ostatni przystanek autobusu szesnastki. Ten most będzie przebudowany. Dostaliśmy pieniądze z rezerwy budżetu państwa. Z mostów też będzie przebudowany taki mały mostek, ale bardzo taki newralgiczny dla, dla, dla mieszkańców ulicy Miłej na Olszówce. Most będzie w tym roku zrobiony.
W miniony weekend już po raz czwarty w Galerii Bielskiej B W A odbyło się Targowisko Próżności.
W miniony weekend w Bielskiej Galerii B W A odbyły się rodzinne warsztaty artystyczne. Organizatorem była Fundacja Galerii Bielskiej. Podczas Targowiska Próżności, które było częścią spotkania, zainteresowani mogli nie tylko nabyć ciekawą biżuterię oraz inne wyroby, ale także nauczyć się, jak takie elementy wykonać. Jednym z ciekawszych stoisk było stoisko pani Katarzyny Urbaniec, która wykonuje biżuterię oraz sprzęt codziennego użytku z makulatury.
Jestem bibliotekarzem z wykształcenia, to jest mój zawód i papier zawsze był moim żywiołem w związku z tym dodatkowe wykorzystanie tego, co czasem wyrzucamy, książki, które już są zniszczone, trzeba by je oddać na makulaturę. Trudno mi się z tym rozstać, stąd pomysł wykorzystania tego powtórnego. Trafiłam na przedmioty z wikliny papierowej przypadkowo w internecie. Zachwyciło mnie wielość możliwości, jakie daje ten, ten materiał, no i zaczęłam się tym bawić. Materiał jest prawie że za darmo. Liczy się pomysł i czas, cierpliwość, z którymi podchodzimy do materiału i efekt końcowy, który można zobaczyć.
Targi można było odwiedzać czternastego i piętnastego marca.
W sobotę odbyły się kolejne zawody wędkarstwa muchowego.
czternastego marca o godzinie siódmej trzydzieści renegaci oraz sympatycy renegatów niemal z całej południowej Polski odwiedzili naszą rzekę Białą, aby sprawdzić się w ekstremalnych warunkach podczas zawodów wędkarstwa muchowego.
Renegade Fishing cały czas opiekuje się rzeką Białą, chroni ją, dba o jej czystość, pilnuje również prac, które, które toczą się co jakiś czas na rzece, chodzi o meliorację. Staramy się po prostu, żeby ta rzeka była jak najlepsza i najbardziej przyjazna dla wędkarzy i dla ludności, która oczywiście mieszka nad brzegami tej rzeki.
Od jakiegoś czasu doniesienia mamy takie, że na rzece Białej można spotkać dosyć spore ryby z gatunku oczywiście pstrąga potokowego. Zdarzają się również tęczaki, ale mamy tu takiego faworyta, Franek ma na imię. Ma lekko draśniętą przez wydrę skrzelę i każdemu życzę spotkania z tą rybą, ponieważ mierzy dobrze ponad pięćdziesiąt centymetrów.
Największego pstrąga mierzącego czterdzieści i pół centymetrów złowił Wojciech Ożóg, zdobywając tym samym pierwsze miejsce. Drugie miejsce zdobył Wojciech Żurawski, trzecie miejsce należy do Bartosza Poparda.
W Saloniku Sztuk Rozmaitych Bazyliszek mieliśmy okazję wysłuchać wyjątkowego recitalu. Sztukmistrz śpiewa.
Tym razem w Saloniku Sztuk Rozmaitych gościł artysta, autor, kompozytor i wykonawca piosenek Jan Kondrak. Jan Kondrak wywodzi się z piwnicy artystycznej zwaną Lubelską Federacją Bardów. Śpiewa głównie własne utwory, nie stroniąc także od repertuaru Stachury, Okudżawy czy Stinga.
Moja, piękna moja, a przyjdź. Wstań, przyjaciółko moja, piękna moja, przyjdź. Próbujecie? Przyjaciółko moja, piękna moja, a przyjdź.
Miłośnicy piosenki autorskiej zgromadzeni w Bazyliszku w sobotni wieczór mieli okazję usłyszeć żywiołowe autorskie wykonania utworów z programu Sztukmistrz śpiewa.
Przyćmiewa miła ma szczyt słonecznego dnia. To głoszę obec krzem, to ja najbardziej wiem, najbardziej wiem. Dlatego idę, idę skaczę po górach, przeskakuję pagórki. Idę skaczę po, po górach, idę, idę skaczę po górach, przeskakuję pagórki. Idę skaczę po, po górach, hej, hej, hej.
Co roku w kwietniu Bielskie Centrum Kultury zaprasza na Wielkie Święto Muzyki Sakralnej. Festiwal pokazuje pełną paletę barw tej muzyki. Do Bielska przyjeżdżają zarówno chóry cerkiewne, jak i zespoły klezmerskie. Można usłyszeć chorały gregoriańskie i muzykę gospel. Tegoroczną edycję Sacrum in Musica trzynastego kwietnia zainauguruje koncert arii i pieśni sakralnych. Drugi dzień to prawdziwa uczta dla miłośników muzyki klezmerskiej. W kolejnym dniu bielskiej publiczności zaprezentuje się serbski chór bizantyjski z Belgradu. Festiwal tradycyjnie zakończy się koncertem muzyki gospel, podczas którego ponownie usłyszymy charyzmatyczną Deborę Woodson. Szczegółowe informacje na stronie beskid news kropka p l.
Zarząd Województwa Śląskiego ogłosił nominację do nagród teatralnych Złote Maski. Teatr Polski w Bielsku-Białej otrzymał aż siedem nominacji w sześciu kategoriach, między innymi za reżyserię, scenografię oraz role kobiece i męskie. Z kolei przedstawienie Pierścień i Róża Teatru Lalek Banialuka ma szansę na nagrodę w kategorii Spektakl dla młodych widzów. Gala wręczenia nagród już trzydziestego marca. Fundacja Ekologiczna Arka wraz z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych w Katowicach i Centrum Handlowym Sarni Stok od kilku już lat zachęcają do segregowania odpadów. Na terenie parkingu Centrum Handlowego zorganizowana zostanie zbiórka surowców wtórnych. Każdy, kto zdecyduje się w dniach dwudziestego pierwszego do dwudziestego drugiego marca przynieść określoną ilość surowców, dziesięć kilogramów makulatury lub dwadzieścia puszek aluminiowych, butelek P E T lub butelek szklanych oraz jeden mały sprzęt A G D lub R T V, otrzyma sadzonkę drzewka lub kwiatka ogrodowego. Dodatkową atrakcją będą warsztaty ekologiczne dla najmłodszych. dwudziestego pierwszego marca o godzinie trzynastej zapraszamy do Domu Narodowego w Cieszynie, gdzie odbędzie się konferencja pod hasłem O tym się nie mówi. Organizatorami konferencji są Parafia Ewangelicko-Augsburska w Dzięgielowie i Cieszyński Ośrodek Kultury. Na dziś to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Życzę spokojnego i miłego popołudnia. Do zobaczenia!
Ready. Ready. Stand by. Ready. System malfunction. System malfunction. You will be terminated. System malfunction. System ready.